3, 4.
Tylko pełna wersja, cię zajebie.
Mona Lizą byłaś mi, marzyłem tylko o tobie.
Dobierz życie.
Rysowałem serca dwa, pytałaś, po co to robię. O, chciałaś, masz, tylko co nie dostrzegał ich zalet nikt. Umiała marszczyć brew, wzdychać ach i ech, choć to bajka, uwierzcie, że wcale dobrze to nie skończyło się. Było tak, uwierzcie, że dobrze to nie skończyło się. Mona Lizą byłaś mi, marzyłem tylko o tobie. Rysowałem serca dwa, pytałaś, po co to robię. A teraz zmiana tematu. Abracadabra to czar.
Z życiem, bo cię zajebie.
Abracadabra to czary i magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok. A hokus marokus to żarcia zły fokus, lecz mi się zwyciężą, dla wroga to szok. Zobacz sam, jak gumi się śpiewa tam i sam, bo gumi się ten świat już zna. Gumiś to fajny miś, gumiś to fajny miś.
U mojego wujka.
Tak. Ja muszę to zgonić. Cicho. U mojego wujka jest burdel na kółkach, kurwy leżą w łóżkach, herosy na pół. Kachlę się kręć wrzeciono, kurwa jego mać. Jak se chce zaruchać, to dolara płać. Przyszedł do burdelu, młodzieniec pobladły, kurwy go obsiadły i chuja mu zjadły. Kręć się kręć wrzeciono, kurwa jego mać. Jak se chce zaruchać, to dolara płać. No.